Hi, hello, witajcie w Misiowym Świecie World Bears Joanny. Dzisiaj bym chciała pokazać recenzję tej gazetki. Jest to Anna specjalna amigurumi, We, We Love Amigurumi, to jest numer jeden dwa tysiące siedemnaście. Już dwie części mamy z tamtego roku, teraz znowu myślę, będą tylko też dwie niestety, ale pokażę Wam tutaj mniej więcej, co tutaj jest w tej gazetce, czy warto ją kupić, czy nie. Takie oto maskotki. Jest ich trochę dużo. Fajne są ogólnie, jest takie na przykład takie, takie żab, taka żaba. I powiem Wam szczerze, że jestem trochę zszokowana, bo zobaczcie, nie wiem, czy Wy to widzicie, są dziury. Są po prostu dziury. Ja myślałam, że ktoś, kto robi taką gazetkę, to jest jedyny ten ogólnie minus, który mi się nie podoba w tej gazetce, jak to od razu zobaczyłam, że ktoś, kto robi to powiedzmy profesjonalnie, daje do gazety i takimi dziurami to robi. Ja mam dziury, to jestem amatorem, więc to co innego, bo to robię na, nie na publikę, tak, żeby to sprzedawać w kraju, ale po prostu są te dziury. No i to mi się nie podoba, powinien dać o wiele większą, dlatego ja też zmniejszyłam sobie teraz na lalkę, robiąc sobie lalkę mniejsze szydełko. Tu jest z kolei bardzo fajna myszka, która bardzo mi się podoba. Z kolei ta myszka jest super. Szczurek to jest. Szczurek jest super. Potem jest y, mors. Tak wygląda mors. Może być. I kolejny. Potem jest kaczuszka fajna. Bardzo też mi się podoba. Dalej mamy, o, to właśnie bardziej mi zdruzgotało. Zobaczcie, wszystko widać. Wszystko widać. Tak nie powinno być. <clears throat> Dla mnie, no mówię, wielbłąd. Bardzo fajny wielbłąd jest. Tego naprawdę. Super żyrafa. Żyrafę będę robiła, ale inną. Będzie, będzie bardziej kolorowa taka maskotka, więc sobie też zobaczycie mój, mój jakby projekt własny. Tak jak właśnie ta lalka co była. Tu jest hipcio. Gdyby ktoś chciał hipcio, może sobie zrobić taką hipcio, które ja robiłam ogólnie. Yy, już jest właśnie w tej gazetce. Będę też, też ją będę robiła, no ale jeszcze muszę naprawdę poczekać, ponieważ no mam teraz co innego do zrobienia, tak? Troszkę. Papuga też fajna może być. Tu jest kotek. Kici kici. Taki mały kotek. I wiel, ten wiel, lama, o, lama jest bardzo fajna. Zwłaszcza z tą czapeczką super wyszła. Im bardzo jest, to jest naprawdę super ekstra pomysł. Tylko ta włóczka, nie wiem skąd to, to za włóczka jest, ale bardzo fajna. Tu z kolei jest zajączek taki. O, bardzo też fajny. Fajny zajączek taki. Bardzo, bardzo też malutki widać. No, bardzo malutki. Rybka, bardzo mi się podoba rybka. Super pomysł z cekienkami i w ogóle naprawdę super pomysł. Rybka koi się nazywa. Bardzo fajna, więc z pewnością będę chciała ją robić. Na pewno będę chciała robić. Małpka też jest super. Fajna jest małpka. Bardzo fajna. Pelikan z takim otwartym dziobem.
Nawet pierścionki są, ślimak i ptaszek. Ptaszek jest przecudny, słodki, bardzo mi się podoba, więc będę go chciała może powiększyć, zrobić większego ptaszka, bo bardzo fajny jest. Ale motyl to już jest przegięty, jest taki piękny, że ja go muszę zrobić. To na pewno na bank będę robiła, bo muszę zrobić te swoje, żeby po prostu nie miała motylka, bo właśnie wcześniej już nawet szukałam motylka, nie miałam, więc motylek jest przepiękny. Czyli Wam powiem, co ogólnie będę chciała robić z tej gazetki. Żółwik też jest super. E, ogólnie ma też widać, że malutki. Ale też będę chciała właśnie zrobić sobie e, innego żółwika. I tu jest też taki mały kurczaczek. Może go będę robiła, może nie, ale może go zrobię, bo jest po prostu malutki, więc zrobię, gdyby ktoś chciał, tam sobie potrzebował. A tutaj jest kangurki są. I to jest koniec naszej całej gazetki, potem są na końcu triki, więc ja na pewno będę chciała robić sobie to są ten motylka, rybkę, wielbłąda pomyślę, wielbłąda pomyślę i małą, małego kurczaczka. Bo tutaj z tego to mniej więcej już tam robiłam jakieś tam rzeczy, więc yy, nie. Więc te tutaj te trzy rzeczy, które najbardziej mi się podobały, bo tego może tak naprawdę nie ma aż tak bardzo na internecie. Motylek zwłaszcza. Motylek jest na pierwszym miejscu u mnie. Więc tutaj jeżeli ktoś chce, to ogólnie tu nie ma podanego, że tak powiem, na stronie, gdzie kupić taką włóczkę czy coś. Teraz akurat nie promują, że jestem zszokowana, że nie promują akurat. Ale warto kupić, polecam, warto, tylko jeszcze błędów nie, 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 nie spojrzałam, tak jak było to przy ślimaku. Jak Wam wtedy powiedziałam o ślimaku, jakie właśnie wtedy były błędy. Wiadomo, mógł się ktoś pomylić, więc mógł źle zapisać. Wiadomo, ludzki błąd zawsze może być. Ale polecam kupić, bo fajny jest ten tutaj. Fajne są bardzo pomysły, nie wiem, kto to ogólnie wymyśla, ale e, chyba ta Anna, co właśnie jest tu Anna specjalna, bo to są Anna, Diana i takie tam inne rzeczy, inne panie, więc, więc fajnie. Aha, i tutaj jest strona właśnie w w w kropka b p v kropka p l. Oczywiście polecam, ale za to, za to mi nikt nie płaci, ale jeszcze włóczki, więc żeby nie było właśnie. A włóczki też możecie kupić sobie na stronie mojej Pasmanteria Joanna z Iławy. E, to nie mojej, tylko pani, która to, że tak powiem, sprzedaje. To nie są moje tam w ogóle kompletnie włóczki, nic tam nie mam z tym. Ale gdybyście polecali mnie na przykład, że to ja Wam poleciłam, bo było, byłabym bardzo wdzięczna, bo wtedy możecie powiedzieć, że to ode mnie, od Asi z kanału, to wtedy zawsze może jakąś zniżkę będę miała, że tak powiem, na włóczkę, żeby kupić dla Was, żebyście mogli sobie y, zrobić. To ogólnie recenzja gazetki tej już jest na kanale, możecie sobie zobaczyć, co tam jest i również zrobię zaraz za chwilę tą gazetkę, ponieważ też tą mam, co mi się podoba, co będę chciała na przykład zrobić. Zatem dziękuję Wam teraz, do usłyszenia, bye bye!